Twoja córeczka, jak wspomniałaś, nie dostała się do przedszkola. Jak teraz sobie radzicie?
A ja mam mamę, więc jakby w sensie <laughs> radzimy sobie dobrze, to jest super komfort. Naprawdę, można mi pozazdrościć tego, że ona jest. Więc no obydwie tak naprawdę się nią zajmujemy. A jak będzie takie miejsce w przedszkolu gdzieś u nas blisko, to na pewno dla jej komfortu, dla jej rozwoju, po to, żeby miała kontakt z dziećmi, żeby no zupełnie innych rzeczy nauczyć się w przedszkolu niż to, co jakby jesteśmy we dwie w stanie jej dać. Więc czekamy na to miejsce, po prostu.
Pamiętasz, jak jeden z twoich wywiadów, w którym powiedziałaś, że to jest normalne, że płacisz mamie za opiekę nad córką, wzbudził bardzo, bardzo dużo, może nie skrajnych, ale na pewno różnych emocji?
No ja właśnie nie rozumiem, w sensie ja nie rozumiem ze swojego punktu, no bo ja nie jestem z bogatej rodziny, więc no jakby moja mama zostawiając pracę, no nie miałaby z czego żyć. Więc no, jeśli są takie rodziny, które mają babcię i mogą sobie pozwolić na to, że ona po prostu przychodzi i jest i ma taki komfort, zaplecze, że ich stać na to. Natomiast w mojej rodzinie tak nie ma. Moja mama bardzo ciężko zawsze jakby pracowała i w momencie, w którym zrezygnowała, nie byliby w stanie się utrzymać, więc jakby uważam, że to było bardzo w porządku. Mimo że ja zawsze pomagam swoim rodzicom, nawet jak moja mama pracowała, to ja jakby w sensie nie rozumiem. No pewnie rozumiem, jeśli ktoś zna swój inny komfort, to dla kogoś może być to niezrozumiałe. Natomiast sytuacja, w której my jesteśmy, jakby moi rodzice, jest taką naturalną rzeczą.
No dobrze, a na jakiej zasadzie na przykład ustalaliście tą stawkę za opiekę i czy ona podlega negocjacjom? No bo jak wiemy, wszystko podrożało.
<laughs> Myślę, że moi rodzice są tak dobrze zaopiekowani, że na wszystko im jakby starcza, mają taki komfort, że no, stać nas na to, żeby im zapewniać po prostu godne warunki i jak im na coś trzeba, to oni po prostu jasno nam mówią i my, i tak samo moja siostra bardzo dużo pomaga, bo to nie jest tylko tak, że ja, ale ona tak samo, więc nie, to jakoś tak naturalnie przychodzi, to są moi rodzice, więc to tak, to nie jest jakiś, nie jestem jej pracodawcą, to jest moja mama, więc ona po prostu, ja po prostu wiem, ona nie musi mówić, a jest najważniejszą osobą w moim jakby życiu, więc no, nigdy bym jej nie pożałowała.
No dobrze, to wróćmy jeszcze na moment do tego tematu przedszkola. Raczej skusiłabyś się na prywatne czy państwowe?
Nie, chyba nie ma to znaczenia. Jeśli jest dobre przedszkole, a tak naprawdę w sumie to panie przedszkolanki odgrywają główną rolę, więc jak jest super pani, która ma takie podejście do dzieci, no to to jest chyba najważniejsze, na co powinno się zwracać uwagę w przedszkolu.